Cześć, jestem Robert Nowakowski z Przetwórni Owoców i Warzyw Smak i Aromat. Dziś chciałbym pokazać Wam niezwykłe soki, które działają prozdrowotnie, a szczególnie o tej porze roku rozgrzewająco i wręcz leczniczo. To jest imbir z cytryną, sok wyciskany na zimno z kłączy imbiru, czy z korzenia imbiru i cytryny. Imbiru jest tutaj około 90%, reszta to cytryna. Ma mnóstwo witamin, działa, jak powiedziałem, rozgrzewająco, również helatująco, mnóstwo błonnika. Ogólnie polecany jest właśnie o tej porze roku, ponieważ działa również przeciwzapalnie. Powiem Wam, jak najlepiej go stosować, to znaczy stosować go oczywiście regularnie. Ja osobiście najchętniej stosuję go w szotach. Zaraz pokażę, jak zrobić w prosty sposób. Zapach imbiru <laughs> jest niesamowity, po prostu od razu uderza. 100 ml do 100 ml ciepłej wody wlewam do szklanki. I u mnie taką miarką jest łyżka stołowa, więc jakby tak powiedzmy sobie, żeby na oko nie wylewać, powinniśmy stosować między 30 a 40 ml tego napoju. Ja to po prostu mierzę i wlewam w ten sposób. To są dwie solidne łyżki. Proponuję łyżeczkę miodu. Miody można również kupić u nas w naszej przetwórni. Napój już jest gotowy, ciepły. Życzę dużo zdrowia.